Festiwal Filozofii Okna imienia profesora Kołakowskiego, który w tym momencie mam przyjemność otworzyć, a który zaplanowany jest w tym roku na trzy dni i którego celem, oprócz, co rzecz jasna, uhonorowania przez prezydenta miasta Radomia, ale także przez rodzinę Kołakowskich, laureatów Olimpiady Filozoficznej, jest także przybliżenie postaci wybitnego filozofa, lubiącego nasze miasto, ale też przybliżenie filozofii naszym mieszkańcom.
Leszek Kołakowski to jest strasznie oklepany, ale ponoć mówił, że najmądrzejsi ludzie pochodzą z Radomia. Czy to prawda, czy to nieprawda, pewnie wy więcej i lepiej wiecie na ten temat ode mnie. Natomiast dzisiaj filozofia to nie jest najbardziej popularna dziedzina nauki, dziedzina życia i bardzo się cieszę, że, że znajdujecie na nią czas, że rozwijacie się, bo dzięki temu się niesamowicie przecież rozwijacie.
Książka dotyczy właśnie mitu, który jest wszechobecny. Jest czymś, co pozwala wyjaśnić świat. Świat, który został tak podzielony, pokawałkowany. Żeby go scalić, to tylko może to uczynić mit.
Nie ma czegoś takiego jak czyste poznanie, które jest oderwane od wszystkiego, bo zakładamy nawet właśnie to, że nasz rozum istnieje, więc myślę, że musimy dążyć do tego, żeby mm, złączyć rzeczywiście mit z poznaniem.
Sam rozum jest mitem, tak naprawdę. Nie mamy żadnego dowodu niefalsyfikowalnego na temat tego, że rozum w ogóle istnieje, że rozum może funkcjonować, że rozum może nam jakkolwiek pomóc.
Zawsze czuliśmy potrzebę wyjaśnienia sobie jakiegoś świata, wyjaśnienia sobie świata w jakiś sposób. I tak naprawdę, tak jak właśnie koleżanka powiedziała, ta, to wyjaśnienie świata ulega takiemu aktualizowaniu, ale cały czas jest tak naprawdę z nami obecne, więc ten mit jest taką stałą częścią e, życia człowieka, jeżeli chcemy jakoś e, wyjaśniać ogarniającą nas rzeczywistość.
Dzięki temu złu tak naprawdę i wszystkim aspektom życia możemy stworzyć coś pięknego i godnego przeżycia. No i stworzyć coś właśnie, na czym możemy się wzruszyć. I dzięki temu spojrzeć na świat od zupełnie innej strony i po prostu zacząć go afirmować.